Tepa do nas kaczuszka, dobra, to akceptujemy. Dobra, na spokojnie.
Ej, bo ty masz półligę! Nie, nojczek, nojczek, nojczek!
Dobra, śpiewaj, śpiewaj, to cię nie zabiję.
Pingwinem jestem małym i szukam swojej mamy.
Ściągaj, daj banie, daj banie, daj banie.
Ej, weź mnie... Ej, nojczek, co ty robisz?
Nie biję, nie biję, daj banie.
Dobra, daję, daję, daję!
Siemano, tutaj Nojczek, a to odcinek z pykmc.pl, więc gramy sobie na lifestyle'u. Tepnął do mnie ziomek w nedę, dropnęliśmy go, więc oglądajcie, plus jeszcze siostra mu wbiła do pokoju i dymy były, więc nic nie pomijajcie, zostawcie lajka i suba. Psz. Ja cię tepnę do trapa, żeby ci pokazać mniej więcej, jak on wygląda.
Kurwa, nie bij, proszę.
<laughs> Nie wiem, śpiewaj.
Co mam ci zaśpiewać? Nic nie będę śpiewał, ty.
Jestem pingwinem małym.
Mieliśmy potrapować.
Śpiewaj, śpiewaj, poddymka.
Stary, no kurwa, taki nie jestem.
Żryj to! Żryj to, bo ja ci hitnę!
Wyrzuć.
Wpierdol to, zabijecie? Musiałem. Dobra.
Kurwa, czemu musiałeś?
<laughs> Żebyś mnie nie zajebał.
Ty, ale ty tak zabijasz tych diaksików, czy o chuj chodzi? Jak ty to robisz?
<laughs>
Zostaw Nućkowi suba, bo mnie rozpierdoli, no.
Dobra, widzowie, wpisujemy kto itemy TPA, itki TPA. Dobra, poszło na czacie. Tu się kawałek mi głosu trochę urwał z wideo, ale łapcie tu zaraz moment, kiedy już po prostu zacząłem tepać, bo gadałem coś o tepaniu do graczy, ale to takie pierdzielenie. Dobra, akceptujemy tepa i tutaj gościu do nas tepa, szybka siłka i z koksem z typem, nie? I klepiemy chłopa. Dobra, na spokojnie.
Ej, bo ty masz półligę! Ej, ty masz półligę!
Oddam. Dobra, na spokojnie. Chłop ma totem, ciekawe jakie itemy ma.
Ej, nie, nojczek, nojczek!
Halo, ziomek jesteś?
Nojczek! Ej, nojczek, weź! Ej, nojczek, weź mi! Ej, powiedziałeś, że są diaks, nojczek!
Dobra, śpiewaj, śpiewaj, to cię nie zabiję.
Dobra, pingwinem jestem małym i szukam swojej mamy.
Ściągaj, daj banie, daj banie, daj banie.
Ej, weź mnie! Ej, nojczek, co ty robisz?
Nie biję, nie biję, daj banie.
Dobra, daję, daję, daję! Ej, czemu ty mnie tak oskamowałeś, nojczek?
Dawaj banie.
To było niemiłe. Ej, nojczek!
No, gdzie bania? Oj, oj, oj.
Oddasz to?
A zaśpiewasz?
Pingwinem jestem mały.
Dobra, to czekaj, chodź spawna.
Wiele...
Spawna chodź.
No i jestem, CH4.
No, dobra, czekaj, bo mi coś nie wczytało internet. O, skina mi nie wczytało nawet. Co jest?
Które masz CH? Które CH?
Co jest, kurwa, ty? Ruszają mi się Dobra, CH3, dawaj na E. CH3, dawaj na E.
CH3.
No, czekam na ciebie, mordeczko, dawaj, chodź. Dawaj, czekam tu, za tobą! No za tobą idealnie, no <laughs> kurwa, za tobą. Odwróć się, no tu przodu, lewo, lewo. <laughs> Kurwa, idę po ciebie. O tu.
A dobra, widzę, dobra. Dobra, ale...
No, dobra. Dawaj.
Ej, nie, no. Dawaj wymianę, wymianę dawaj.
Stawaj tu ładnie.
Jestem.
I dawaj, muzyczkę z telefonu puszczaj i dawaj. Jestem kaczuszka. Czy coś takiego.
Ale dobra, gdzie bo zaśpiewam.
<laughs> Dawaj, dawaj, odpalaj, odpalaj, nie, odpalaj.
Jestem. Tak.
Ładnie z tego, ładnie z telefonu odpalaj.
Tam mieszkała kaczka dziwaczka, lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki.
Itemów mu nie oddałem, tylko sprzedałem, ale potem poszliśmy potrapować. I mu siostra wbiła. No i zabijemy.
Filip, miałeś coś narysować, mama będzie zła.
Ty patrz, ale ja kupię klocki, żeby zbudować je to. Dobra. Wejdź to cię na wyjdź na chwilę.
Filip, mama będzie wściekła.
Wyjdź!
Filip, zaczekaj chwilę, mama będzie wściekła, ja się musi obiecać, że narysujesz coś.
Dobra, wyjdź na chwilę, na chwilę.
Ale mama będzie wściekła.
Dobra, wyjdź!
Filip, nie, odpowiedz najpierw, narysujesz coś?
Tak.
Mama będzie wściekła.
Nie będzie! <laughs> Weź, nie gram, pierwszy raz kupiłem komputer dzisiaj!
Będzie, bo cały dzień gra! Filip, ale nic nie robisz.
Wyjdź!
Nie, Filip, nic nie robisz cały dzień, narysuj coś chociaż, no.
Idź narysuj, kurwa, coś.
Wyjdź, wyjdź!
Obiecaj mi, że narysujesz, daj mama.
Narysuję coś, teraz wyjdź.
Idź rysować, kurwa.
Filip, ale mama będzie wściekła na ciebie.
<laughs>
Dobra, wejdź, no dobra, Tatiana, wyjdę! Dobra. <laughs> Dobra, weź, proszę cię, wyjdź, wyjdź.
Filip, nic nie zrobiłeś cały dzień, nic.
Sprzątnąłem zmywarkę.
No ale coś się narobił, nic nie zrobiłeś.
No ty też nic, dobra, zamknij drzwi.
Róbcie coś!
Dobra, zamknij drzwi.
Dawaj, zwyzywaj ją, to w klipie będzie, dawaj.
To jest moja siostra.
I tak to będzie w klipie.
Wysłał, wysłał.
Czekaj, nie stawię jeszcze weba, póki nie zobaczymy, bo jeśli to będzie zwykły ziomek, to nie opłaca się. Weba stawię.
Stawaj. Stawaj, nie, dobra, nie.
O, zwykły. Dobra, daj mi go. No i zabrał killa. <laughs>
<laughs> Dobra, masz serce mi, nie, nie. Wysłał, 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 wysłał.
Dawaj.
Zaakceptowałem.
To ten sam?
Jakiś grzybowy pojo... Nie, jakieś inne.
Ja podejrzewam, że to...
Wiemy.
Dobra, dawaj. Piję Strange'a, podkopuj go. Dripuj go, dripuj go. Niszcz mi to, niszcz mi to, niszcz mi to na górze.
Nie mam dripstone, mam za...
Niszcz mi tego, kurwa. Niszcz to na górze. Dobra.
Mam. Czekaj, sprawdźmy, czy się już nie uciekł, czy nie? Kopię się, kopię się.
Ta.
Wyszedł, wyszedł. Tutaj jest. Ma cheaty, ma cheaty. Ma cheaty, ma cheaty. Ma cheaty, ma cheaty, dobra. Zgłoś go, zgłoś go, ma cheaty, ma cheaty, nie? Ma cheaty gość. Ej, wyjdź, ja zdycham, ja zdycham! Ma cheaty, ma cheaty, okej? Masz klipa? Masz klipa? Weź go, zgłoś, ma cheaty, ma cheaty.
Nie widziałem. No i już w sumie tak na zakończenie to chciałem tylko dodać, że tepaliśmy dużo Steve'ów, ale po prostu nie było sensu, żebym pokazał wam, jak tepaliśmy same Steve'y i ich po prostu zabijaliśmy, a jeśli chodzi o takie typy bardziej diamenty, netherite'y, no to praktycznie w ogóle nie tepali, a Kaczka to jest gościu poznany jakby dosłownie <laughs> na dzisiejszym odcinku, nie? Potem jak tepnął do mnie, się poznaliśmy, bla bla bla. Długa historia, nie no, w chuja, a pierdolę tam gadanie, nie no. Pożyczyłem od niego wczoraj 10 koła, dzisiaj chciał, żebym mu oddał, dodał mnie na DC i tak jakoś wyszło, no. Dobra, i jeszcze konkurs dla was organizuję w opisie tego filmu, możecie komentarz, kurwa, jakim opisie? <laughs> Kurwa, co ja gadam. A jeszcze organizuję dla was konkurs na elytrę jedną, w konkursie zostawcie, kurwa, w komentarzu zostawcie tylko swój nick, więc dzięki za oglądanie i czołem. Psz.